Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Słuchajcie, jest godzina dwudziesta trzecia, nagrywki do trailera Fejmu. Nagrywamy wywiad, także jesteśmy trochę zmęczeni. Amadeusz Ferrari.
Znaczy ja to może zmęczony nie jestem, tylko na, na zewnątrz siedzieliśmy teraz kilka godzin i bardzo zimno.
No.
Bardzo mi zimno, no.
Ja tu jestem od trzynastej, zrobiłem dziesięć tysięcy kroków, chodziłem w kółko.
Ale to masz jakiś licznik?
Tak, mam, no na telefonie.
No.
Także, słuchajcie, cardio jest robione, dobra.
Ja jestem w ogóle w stroju, w którym będę na nagrywkach.
Tak, ale słuchajcie, trailer jest mocarny, nie?
Znaczy ciekawie się zapowiada, ciekawie, no. Ja jeszcze nie, ale jutro jeszcze jakieś dodatkowe scenki będą.
Tak, tak. Czegoś takiego jeszcze nie było. Dobra, słuchaj, mm, wywiad, tytuł też na pewno będzie taki. Ty X trener Mirosław Okniński. Opowiadaj, jak to się stało, czy się pogodziliście, kto wykonał pierwszy krok.
Eee, no kto wykonał pierwszy krok?
No ty musiałeś.
No ja wykonałem pierwszy krok. No co, po prostu się odezwałem do trenera, porozmawialiśmy sobie, no chyba trener mnie chyba lubi, no bo kurczę, jak się rozgadał, to gadaliśmy sobie z pół godziny, to gadaliśmy już w ogóle, wiesz, na początku trochę po prostu o tym, co zaszło między nami złego, a później już omawialiśmy przyszłość i ogólnie sobie rozmawialiśmy. Trener jest wkurwiony na mnie, bo on nienawidzi, jak ja marnuję, że tak to nazwę, swoją szansę, którą mam.
No.
No tak to wygląda oczywiście z jego perspektywy i być może ma rację, być może nie. We will see. I co? No i ustaliliśmy, że, że zapierdalam wspólnie z trenerem do końca, no ale on tak ustaliliśmy, ale wiadomo, trener mówi, że ustalać możemy jedno, ale ja się muszę pojawić na treningu i dopiero wtedy.
<laughs> No tak.
No i powiedział, że co, że jak będę się starał, to relacje się, jak będę trenował, po prostu to relacje zostaną odbudowane, jak nie będę trenował, to nie będzie się starał i tyle.
Słuchaj, wy macie chyba taką never ending story, co?
No ale, no nie wiem, no mi się, wyda- mi się wydawało, że dobrze nam się współpracowało, że, że to była dobra współpraca.
Trochę tak jest. Już... Nie, no na pewno wam się współpracowało, współpracowało dobrze, ale wiesz, jak y, podopieczny trenera wyjeżdża za granicę, nic mu nie mówiąc, no to strzelam, że współpraca może delikatnie spaść.
No może i mogłem zadzwonić mu powiedzieć, ale powiem ci szczerze, że na tyle się cieszyłem z jednej strony z tego wyjazdu, że, że się bałem, że jak zadzwonię do trenera, to całe... Wszystko, że będę miał jakiś dodatkowy stres nałożony przez niego w postaci tego, że, że nie powinienem, o, że, że, że cały czas miałem poczucie, nie powinienem tego robić, robię coś złego, no.
No, no i tak było.
Znaczy, że robiłem coś złego?
No, wiesz, Amadeusz, to jest tak, masz main event, drugi z rzędu, yy, walczysz z dwoma przeciwnikami, no bo na początku Błoński, potem Dubiel, zaraz do tego przejdziemy, no masz dużą szansę i nawet szansę, żeby sobie poprawić nawet ten rekord na dodatni, no nie, żeby ci już ludzie tego nie wypominali.
No. No. Znaczy ja mam, ja nie mam, ja, ja mam rekord, ja nie mam ujemnego rekordu, już na pewno nie w M M A, bo mi Fame nie zalicza High League'u do rekordu.
A, a tam masz jedną walkę, tak?
Tak jest. No i dodatkowo, no co, no w M M A mamy dodatni. No tam, bo mamy dwie porażki, jedną mam porażkę w boksie, jedną w K jeden, no.
Mhm.
Mhm.
Chociaż czy to ta porażka z tym boksie była, to ja nie wiem, no ale to... To już sędziowie pod wpływem różnych substancji oceniali.
Słuchaj, Amadeusz, no dobra, dogadaliście się z trenerem Mirkiem, ale czy... Bo ja wiem, że ty w poniedziałek masz się, tak? Stawić pierwszy raz na treningu.
No tak, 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 no będę, no, no tak, dlaczego miałbym nie być?
Będziesz? No nie, z tobą, z tobą różnie może być, nie?
No będę, no jeśli się dzisiaj nie rozchorowałem na tych, to będę.
Nie bałeś się ogólnie, jak dzwoniłeś do trenera, jak wykonywałeś ten telefon, że nie wiem, no, że trener nie odbierze albo nie będzie chciał rozmawiać?
Nie, bo już dzwoniłem kilka razy wcześniej, nie odbierał.
Odbierał?
Nie.
Nie?
Nie, ale nie wiem, czym to było spowodowane. Nie wiem, był weekend, trener był na polowaniu czy gdzieś tam, więc nie wiem, no.
Okej. Czyli co? Czyli y, już wszystkich uspokajamy, duet Ferrari Okniński zostaje.
No, no tak, no chyba, że trenerowi się coś odwidzi, ale wątpię, żeby mu się coś odwidziało, no.
Mhm. Dobra. Y, oprócz, oprócz trenera jeszcze w twoim sztabie jest kto? Trener Roszkiewicz i trener Kucharczyk?
Tak, tak. No dokładnie, no i Arturo jeszcze jest też, nie? Bo to ja zawsze z Arturo sobie do każdej walki z nim ileś treningów robię.
Mhm.
Jak mieszkałem wcześniej w, y, bliżej Aligatores, to, to częściej u niego trenowałem. Raz doszło do, tam do jakiejś tam... Do czego między nami doszło? Do małej spinki, ale no kurde, no ja go tak bardzo lubię, on lubi bardzo mnie, że, że, że mimo tej spinki tak się pogodziliśmy. No i więc myślę, że w tych przygotowaniach też będzie miał duży udział odgrywał, nie?
Okej.
Arturo to z Aligatores.
Okay. Słuchaj, Amadeusz, jeszcze jest jedna sprawa. Walczysz z dwoma przeciwnikami, ale jeden z nich to jest Marcin Dubiel, którego trener bardzo nie lubi. Oni mają naprawdę wielką spinę. Wy rozmawialiście o tym, nie wiem, o jakichś akcjach medialnych, trener coś planuje, czy nie? O kurwa.
Nie wiem, wiesz, czy, czy trener coś planuje, to nie mam zielonego pojęcia, nic mi na ten temat nie mówił. A jeśli chodzi... I raczej nie próbował mnie wciągnąć w konflikt e, trenerski, nic, nic na, takie, na, na ten temat nie mówił.
Mhm.
Ja też za bardzo tego trenera Szyszki nie znam, ja wiem tylko, że on jest trenerem kilku zawodników z Fejmu.
Nie chodzi mi o trenera Szyszkę, chodzi mi tylko o Marcina.
A, że jest nie... A, że chodzi, mówisz o spinie między trenerem a, a Dubielem.
Tak, tak, tak. A, a Dubielem.
A to też jakiś tam... Trener się tylko cieszył, że on dostanie w p*** i tyle, a tak, czy tak to nic mi na jego temat tak konkretnego nie mówił, no. No.
Okej. Słuchaj, jesteśmy po konferencji. Zadowolony jesteś z tego już tak na chłodno, jak się pokazałeś?
Powiem ci szczerze, tak szczerze, nie jestem ani zadowolony, ani jestem niezadowolony.
No.
Uważam, że jak na to, że przyleciałem tam, nie wiem, cztery godziny powiedzmy przed konferencją, to uważam, że wypadłem dobrze, no bo w przeciwieństwie tam mój przeciwnik sobie kilka tekstów wziął, większość tekstów to mu napisali na Twitterze w komentarzach, no i bazując na tych tekstach próbował być śmieszny, czy tam mieć jakieś tam cięte riposty, ale w rzeczywistości no to, to nie jest on, tak?
No.
Ja byłem oryginalny, używałem swo- swojego słownictwa, swoich pomysłów i byłem przede wszystkim spontaniczny, a nie, że się przygotowałem i wyczytałem coś z kartki, czy, czy przepisałem coś z, z komentarza, czy tam wyrecytowałem. No, a, a co, co do chłopaków, no to Ludzie inaczej na to patrzą. Ludzie mają trochę mylny obraz, oni myślą w ogóle, że niektórzy, że oni są niebezpieczni. Ja na przykład uważam, że taki Błoński to co najwyżej by się nadawał na przykład, żeby w parku gówna sprzątać, co nie? Zbierać. Że no to jest taki kloszard, jeśli chodzi o sporty walki, no. Nie chcę mu ujmować, ale serio, on się tak jara nad tym filmiku, że jak mi powiedzieli dziewięćdziesiąt kilo, to ja się zdziwiłem. No jakby oczywiście, że się zdziwiłem, no bo mówię, mamy miesiąc do walki, a mamy ważyć osiemdziesiąt jeden kilo, no to, no to brawo, że kurwa, że się zeżarł tonę sterydów. No jeśli czujesz się lepiej, potrzebujesz tego, żeby, żeby wyjść ze mną do oktagonu, bo masz dwie za małe kulki między nogami, spoko, no rób sobie co chcesz, tu, tu i tak nie, nie będzie żadnego zbawienia, zbawienia, nie? Nieważne co wstrzykniesz, nieważne co zeżresz, i tak czeka cię w, w pierwszej rundzie, bo ja nie zamierzam się z nimi patyczkować, ja, ty, ja różne walki toczyłem i w niektórych walkach wychodziłem czasami rozegrać partię szachów. Ja tu wychodzę po prostu się z nimi napierdalać. On nie będzie w stanie się ze mną napierdalać, więc on będzie musiał kombinować, jak tu mnie oszukać. A mnie nie oszuka po prostu, bo zapasy mam za dobre, żeby mnie obalił, a w stójce nie ma ze mną żadnych szans, więc czeka go tylko i wyłącznie w pierdol. A Dubiel uważam, że jest słabszy. Oglądając ich walkę, e, Błoński bił Dubiela całą walkę, aż się męczył biciem go. Więc trzy razy trzy Błoński jest groźniejszy, tym bardziej, że Dubiel chyba nie jest tak przygotowany teraz jak Błoński.
Aha. Ty uważasz, że ty <laughs> się przyłożysz ogólnie do tych przygotowań, czy nie? Czy ty znowu, nie wiem, coś w pewnym momencie odwalisz?
No nie, no ja jestem zdrowy teraz, więc nie.
Pytanie, jesteś zdrowy na sto procent?
Na sto procent, na sto procent. Właśnie nie mam żadnej kontuzji, nie mam nic, nie? I to jest piękne, no bo... Ech, no trochę to, trochę miałem tych kontuzji po drodze, ale wiesz, ludzie się tak śmieją, ale zobacz na przestrzeni tych gal, jak często ktoś był kontuzjowany i... A ja stoczyłem najwięcej walk ze wszystkich freak fighterów. No i przez to, że stoczyłem ich najwięcej, to do niektórych walk byłem kontuzjowany, no i ludzie tam mi wypominają, że, że wiecznie kontuzjowany. No zdarzało się, no zdarzało się być kontuzjowanym, takie jest życie, nie?
Mhm.
No. I tyle. Ale teraz jestem zdrowy i dzięki temu mogę trenować, sparować, więc będzie cardio, będzie forma, będzie wszystko.
Słuchaj, to już tak podsumowując, nie będziemy przedłużać, bo, bo głównie chodziło mi o trenera Mirka, wszystko omówiliśmy na konferencji. Eee, czeka cię wielki pojedynek, możesz urosnąć naprawdę <laughs> niesamowicie, jeszcze moim zdaniem bardziej niż po ewentualnej wygranej nad Łaszczykiem.
Mhm. Mhm.
Eee, pytanie tylko, czy ty sobie zdajesz sprawę, ile ty masz do wzięcia, bo mi się wydaje, że ty często sobie podchodziłeś tak na luzie do tego wszystkiego, nie?
Znaczy na luzie? Nie podchodziłem na luzie. Ja zawsze, ja najczęściej wychodziłem z założenia, że ja to... Inaczej. Ja, ja patrzę na siebie w ten sposób, że jak ja jestem w formie, to ja jestem nie do przeskoczenia, ale wiem, że czasami nie mogę tej formy w pełni osiągnąć, głównie przez to, że, że towarzyszy mi jakaś kontuzja, ale i tak wierzę w siebie.
Mhm.
No i na przestrzeni ostatnich trzech lat tak naprawdę przegrałem dwa pojedynki. Jeden z Łaszczykiem, nie tak naprawdę, tylko ogólnie, nawet na kart, na rekordzie.
No.
Przegrałem jeden pojedynek z Łaszczykiem i jeden pojedynek w, w boksie z Polakiem, który jest wałkiem, więc przerżnąłem z Łaszczykiem. Czy słusznie? Dobrze, niech będzie nawet, że słusznie, co nie? Tam zabrakło ośmiu sekund, yy, co prawda mi nic nie było, ale niech będzie, że słusznie, więc, więc tutaj jak sobie ludzie chcą ze mnie robić jakiegoś przegrywa, no to spoko, no ale ja, ja od trzech lat, kurwa, nie dałem nikomu sobie wpierdolić i więc uważam, że jestem niedoceniany i być może po tej gali dopiero ludzie zaczną mnie doceniać, bo był już moment, że sobie spora część widowni uświadomiła z tego, e, na jakim jestem poziomie, ale no, ludzie kochają zwycięzców, a przegranych to jebać. No a że na, w rekordzie mam zapisaną ostatnią walkę jako porażkę, no to, to poszli w tą drugą stronę. Spoko, e, ja robię swoje.
Słuchaj, to jeszcze tylko jedno pytanie. O co ci chodziło, że będziesz gwiazdą międzynarodową?
No, powiem ci szczerze, że, że dla ludzi dużo rzeczy to jest jakiś kurwa kosmos, nie? Mam na myśli, że nie wiem, dostać, dobić do jakiegoś poziomu popularności w Polsce, coś tam osiągnąć, coś tam osiągnąć, zarobić jakieś pieniądze.
No.
No a mi życie pokazało, że wszystko jest możliwe i że to nie jest takie możliwe, że, że ja sobie marzę i ja tak bardzo, bardzo bym chciał, bardzo bym próbował, to może mi się uda. Tylko ja po prostu wiem, że jak będę robił to i to, to, to zarobię na przykład tyle i tyle, albo uda mi się to w większym lub mniejszym stopniu. Ja mam świadomość tego, że ym, uważam, że moja postać jest, mimo tego, że nic nie pokazywałem, nie robiłem w języku anglo, y, angielskim, to mimo wszystko wypłynęła za ocean i ludzie tam są podjarani e, moją postacią. W Ameryce są podjarani, no to wszystko razem ma tam setki milionów wyświetleń, więc, więc uważam, że moja postać może być dla nich ciekawym zjawiskiem, bo oni mają swój styl e, celebrytów i tam celebryci troszeczkę w inny sposób działają niż, niż ci w Polsce i u nich się na przykład świetnie sprzedaje W W E, a ja uważam, że jestem taką postacią z W W E, tylko że w życiu realnym, nie?
Mhm.
Więc, więc wiesz, to, to dla nich będzie zajebiste, że to nie jest udawane. Uważam, że, że jak będę chciał, to się wybiję za, za oceanem. Dla mnie najważniejsze jest teraz po tej walce, żeby angielski doszlifować do perfekcji, no bo, no bo, bo na tym, na tym poziomie, no to no to okej, ja, ja dogadam się z każdym, ale nie jest to na tyle płynne, żebym ja mógł prowadzić jakieś live, live streamy dla, dla, dla na przykład, tam, nie wiem, stu tysięcy osób załóżmy, wiesz, o co mi chodzi.
No właśnie o tym mówiłem. Filipek sobie teraz fajnie radzi, ten widziałeś?
Właśnie widziałem tylko na TikToku, mi się wyświetlało i jestem z niego, jestem, jestem z niego bardzo dumny i kibicuję mu, tylko że nie do końca ogarniam, o co w tym wszystkim chodzi, bo mi tam tylko kilka urywków na TikToku się wyświetliło.
No, ale jedzie z tym Brazolem równo, serio. Mhm. No, ale naprawdę trzymamy kciuki za Filipka.
Tak jest.
Eee, cały czas tam widzę, że podszczypuje tą brazylijską publiczność i dodaje ten wynik, jak Brazylia przegrała z Niemcami siedem do jednego. I fajnie dymił na konferencji, bo wiedziałem tak, że Filipek daje czadu.
No.
Eee, I co, ty się uczysz angielskiego? I może być...
No, znaczy ja umiem angielski, z matury tam z, miałem, z ustnej miałem sto procent akurat, e, z pisemnej siedemdziesiąt procent, ale, ale, ale no, no nie, nie, nie szprecham na tyle, żeby, e, żeby już nagrywać filmy, czy, Czy wiesz, czy prowadzić live streamy, więc, więc pójdę sobie w Amerykę, bo wyprowadzam się po walce do Ameryki.
Ja też miałem sto procent, ale to żaden wyczyn jest. Serio?
No tak. Ja, no, ja uważam, że tu, tu, tutaj już swoje zrobiłem, co nie?
Kontrakt masz jeszcze z Fame'em.
Ale to ja będę walczył w fejmie dalej, nie zamierzam e, przestawać, nie?
A, okej.
Tylko wyprowadzam się na stałe, ale będę przylatywał na powiedzmy półtora miesiąca, dwa na przygotowania. A tam...
Aha, czyli cały content będziesz tam robił, tak?
Ta... Tak, tak. Czyli część będzie szła na Polskę, część będzie szła za, na zagranicę, nie? Na początku będzie szła na Polskę, no bo będę musiał doszlifować ten angielski. Zresztą poznałem troszeczkę w Ameryce celebrytów. Powiem ci szczerze, a kurczę, powiem ci, że w ogóle zabawna, zabawna jest taka jedna e, typiarka w ogóle na Instagramie, ona ma ponad dwadzieścia milionów na TikToku, e, sama do mnie zagadała e, w, w Miami.
O, kogo? Mhm.
E, co jest ciekawe, kojarzyłem jej twarz.
Mhm.
E, ona ma tam ponad dwa miliony na, na Instagramie i wiesz, kto wie, no tam już rozmawiałem o jakichś współpracach i tak dalej. No ja uważam, że Ameryka stoi przede mną otworem i że Ameryka potrzebuje e, mojej postaci.
<laughs> Ale jaja. E, ale to co, będziesz z nią jakiś content robił, czy co?
No, rozmawiam z nią na ten temat, nie?
Aha, okej, no.
Ona jest otwarta na, na współpracę, bo tak powiem ci, to, to śmieszna sytuacja, bardzo ładna dziewczyna, ale taka mega otwarta była na żywo.
No.
Sama, to jest zabawne, że sama do mnie zagadała, bo właśnie by, była otwarta, a ja najśmieszniejsze jest się spytałem, ty jesteś tą dziewczyną z Instagrama? Ona mówi, że tak, nie? No to wiesz, od słowa do słowa.
Gdzie ją poznałeś? No. <laughs>
Nie mogę powiedzieć. Nie no, mogę powiedzieć, mogę powiedzieć.
No.
E, To się nazywa Hard Rock.
Klub.
Są tam kluby, są tam kasyna, są tam sklepy, wiesz, tam jest wszystko, nie?
Pewnie jak przechodziłeś, jak wracałeś z maty.
Tak, do, dokładnie tak, cały zapocony.
Przypadkiem. Dokładnie. Tak.
I ona poczuła ten zapach i zwęszyła okazję.
Dokładnie tak było. Tak, no to co, Mateusz, słuchaj, no dobrze, trzymamy kciuki, niech ci się wiedzie, no nie?
No.
Teraz czekamy y, na oby te dwa pojedynki, bo każdy chce zobaczyć dwa pojedynki, obojętnie jak się skończy pierwszy, czy to twoim wygranym, czy Kacpra, to oby doszło tego drugiego pojedynku, no nie? Y,
A ja tak w ogóle, jak jeszcze, sorry, się wie. Nie no, dojdzie do tego drugiego pojedynku, spokojnie, spokojnie, o to się nie martwcie. Ja uważam, że ta Ameryka, jak pokazywałem Tajlandię, to ludzie kisnęli, co nie?
no.
A uważam, że Ameryka jest jeszcze ciekawsza i wystarczy tam robić... No wy, dajcie mi k***a pokazać wam tą Ameryczkę, to, to zobaczycie sami, no. Zobaczycie sami, nie? Jaki będzie to content, jeszcze się zdziwicie.
Ale ty jedziesz tam sam?
Mm, nie. Biorę tam ze sobą kamerzystę, montażystę, pozdro. Eee, nie, biorę ze sobą ekipę.
Aha, ale nie, ale chodzi mi kogoś z Influ do kontentu.
Nie, nie, nie.
One Man Army, tak?
Nie, nie. One Man Army. Jak byłem w Las Vegas, moje filmy robiły po pół miliona wyświetleń tam. Bez, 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 bez nikogo innego.
Mhm.
Zresztą ja myślę, stary, tam jest tak, taki klimacik w ogóle, ja tam mam też takiego zajebistego ziomeczka, on jest bogaty. Czyli mam tam kilku znajomych, ale mam na myśli takiego jednego, z którym będę robił content. Nie dlatego, że jest bogaty, tylko po prostu jest zajebistym typem, plus jest bogaty, więc wszystko się zgadza. Na pierwszy film, jaki mieliśmy nagrać, tylko no nie nagrałem, bo uznałem, że lepiej jak to nagram za, e, z tym, jak to nagram z, z operatorem, to idziemy na ryby, ale te, ryb, te ryby łapie aligator i, i my aligatorem będziemy łowić.
Mhm. No. O czym ty mówisz?
No k***a, przysięgam ci, że to będzie mój pierwszy film.
Tak?
No normalnie łowisz ryby i masz rybę na haczyku, a aligator wpierdala tą rybę.
No. No.
I ty jedziesz z aligatorem i ty ciągniesz aligatora.
No. No dobra. <laughs> Zobaczę, to uwierzę, nie?
No, no, no tak, no i najśmieszniejsze jest, że, że ten aligator, ta łódka nie jest taka duża, że nawet teoretycznie mógłby do niej wejść.
No.
Ja właśnie nie, nie wiedziałem, czy się zdecydować wejść na tą łódkę, bo
Aha. Słuchaj, Daro Lew dusił hipopotama w zoo, to ty możesz dusić aligatora.
nie, nie, no ten hit jakby operator nagrywał, ja bym się w***ał przypadkiem do wody i te aligatory by zaczęły do mnie płynąć. Nie, ale to nie, nie, takiego scenariusza nie, nie zakładam.
<laughs> Nie, raczej nie. Dobra, słuchaj, kiedyś po, po ten pogadamy szerzej na, ten, na temat tego U S A, <laughs> jestem sam ciekawy.
No.
A na razie co, gratulacje, że się dogadałeś z trenerem Mirkiem Oknińskim, bo to myślę, że duży plus.
No, też mnie to cieszy, też mnie to cieszy. W ogóle jak z nim porozmawiałem, to od razu podniosło mnie to na duchu. Nie, że byłem przybity, tylko, tylko tak, no, no, no jak ci główny trener się na ciebie obraził i wy, wiesz, no to, to sobie myślisz, a no spoko, to jest zawsze jakiś plan B, ale po, po co korzystać z planu B, jak z tego, co mi pokazało życie, najskuteczniej jest, najskuteczniejszy dla mnie jest plan A, nie?
Mhm. No tak. A słuchajcie, jutro wywiad z trenerem Mirkiem, bo ten wyjdzie w poniedziałek, z trenerem nagrywam we wtorek, także jutro wywiad z trenerem, zobaczymy, jak to wygląda z trenera strony, ale strzelam, że no, no musi być podobny scenariusz.
No mam nadzieję, że już nie będzie mnie tak jechał trener.
Ale ty, a co ty w ogóle poczułeś, jak przeczytałeś te wpisy trenera, jak on tam zaczął cię dojeżdżać? W ogóle dużo ludzi myślało, że to jest fake, nie?
Bardzo się... Spodziewałem się tego, jak mam być szczery. Wiedziałem, że...
No się, na pewno.
Nie, no bo ogólnie ja, ja na przykład jak hejter, bo hejter mi zro- próbował zrobić to kolano Masvidal na walce, nie? Na naszym face to face'ie, jak on mówił, że ma plan, to ja powiedziałem, że chcesz zrobić Masvidala.
No.
Ja naprawdę umiem przewidzieć przyszłość, cze- k***a, naprawdę, no ludzie by się zdziwili, ile ja, ja wszystko przewidzę. Ja zawsze wie, wszystko, serio, no większość katastrof nawet, które się wydarzyło, no może poza maczetową, przewidziałem. Ja y, też wiedziałem, że, że, że będą ostre wpisy, y, więc jechałem tam już z nastawieniem, że, że szambo się wyleje.
No ale to chyba można się było spodziewać, tutaj wielkiej filozofii nie ma, stary, no.
No cóż.
No, dobra, słuchajcie, e, trzymajcie się, czekajcie na trailer, czekajcie na wywiad z trenerem, a tobie dziękuję.
Zdrówko. No, dzięki, hej.